Ja uważam, że jeśli ktoś prowadzi firmę i osiąga jakiś sukces i nie jest taką na przykład, bo dzisiaj była afera na Twitterze, że typiarę zwolnili. Znasz?
Nie, nie, nie znam.
Chłop zwolnił typiarę w drugi dzień jej pracy, zatrudnił graficzkę w firmie i zapytał jej, ile tam jakichś prototypów zrobiła, jakiejś aktualizacji.
Czy pani od pilota pogoniła nowe wcielenie szatana Trynkiewicza, który się objawił w ciele chłopca z Jagodna, syna prokuratora, który sprawę i wąsaty zjebking pójdzie siedzieć.
Ona napisała, że 9, a on stwierdził, że ich dotychczasowy grafik, który tam pracuje ileś czasu, 15 robi dziennie. I ona powiedziała, że pierwszy raz pracowała w Corelu, wiesz, to program graficzny i on powiedział, że to nie jest miejsce, gdzie oni się będą uczyć i że ją zwalnia i coś tam. A ona mówiła, że ona już na rozmowie kwalifikacyjnej powiedziała, że ona pracuje w pakiecie Adobe, więc Corel jest dla niej nowy. No i ją zwolnił. No i ciężka drama dzisiaj na Twitterze, że ludzie to i szefowie to znaleźli tą firmę, zaczęli jej jedynki wystawiać, nie? Pomimo, że ta typiara nie podała tej firmy, ludzie sobie jakoś to tam znaleźli, to jeszcze i prawnikiem zaczął grozić pan Janusz. I ja powiem tak, jak zarabiasz obrzydliwe pieniądze, bo ci się udało w życiu, bo jesteś mądry i tak dalej, to ja nic do ciebie nie mam, ale jak nie potrafisz swoich współpracowników szanować, ludzi, którzy dla ciebie pracują i wiesz, i ty kupujesz Mercedesa, a oni za najniższą krajową nie mają co jeść, to dla mnie jesteś zwykłą k***ą. A jak potrafisz się zatroszczyć o ludzi, dzięki którym między innymi masz pieniądze?
Znaczy słuchaj, można być w porządku człowiekiem jak najbardziej, natomiast myślę, że tutaj przede wszystkim problem był w momencie, w którym osoba przyjmująca tą dziewczynę do pracy zawiniła, bo to ona zatrudniła osobę bez kompetencji, wiesz, jakby prowadząc firmę możesz wymagać pewnych rzeczy, prawda?
No dobrze, no ale skoro przechodzi ten, nie możesz kogoś zgnoić na tym, zgnoić na Skype'ie firmowym przy innych pracownikach, tylko dlatego tak się nie robi.
No ale nie wiem, czy to tego nie powiedziałeś. No tak, no wiadomo. Tylko wiesz, to też jest temat rzeka, bo ja myślę, że też jest to kwestia indywidualna. Miałem taką rozmowę raz z jedną osobą odnośnie kompetencji, pracy, zwalniania kogoś i tak dalej. Ja dostałem pytanie, bo ja, że niby jestem szowinistą, nie? Że de facto no nie jestem. I dostałem pytanie, czy gdybym prowadził firmę i zatrudniłbym kobietę i mężczyznę i kobieta byłaby dużo, dużo mniej wydajna niż mężczyzna, to czy bym ją zwolnił? Powiedziałem, słuchaj, jeżeli pracownik byłby po prostu słaby i nie dałoby się go wyszkolić, to niezależnie od tego, czy byłaby to kobieta, czy mężczyzna, to taka osoba zostałaby zwolniona, no wiesz, no pod koniec dnia, no to firma, zakładasz firmę po to, żeby generować zyski. Jeżeli jakaś osoba chce się uczyć, pokazuje, że wiesz, jakby chce progresować, to może się jak najbardziej zostawić, mimo że jest mało wydolna, i liczyć na to, że gdzieś tam kiedyś to zaprocentuje. Ale jeżeli ta osoba jest niechętna do tego, no to dlaczego masz taką osobę trzymać na siłę?
Ja ci powiem tak, też był temat dzisiaj taki poruszany, a mianowicie, bo ja stwierdziłem, że w momencie, kiedy masz pracownika i on czegoś nie umie, a ty nagle od niego tego wymagasz, zamiast pozbywać się pracownika, to ja wolę taką osobę na kurs wysłać.
To masz mu pomóc się nauczyć. No tak, no lepiej zainwestować i go nauczyć, tak jak najbardziej.
Ale poczekaj, i ludzie mi odpisywali na to, No tak, zainwestujesz w pracownika, on sobie potem odejdzie. Ale ja wychodzę z założenia, stary, jak nie robisz komuś mentalnego, jesteś dla niego zwykłą czemu on ma odchodzić od firmy, gdzie dobrze zarabia, konkurencyjnie, dobrze go traktują?
Co?
Ja na przykład chciałem kampanię na Google robić, a Ola do tej pory robiła tylko kampanię na Facebooku.
Super champion.
No to znaleźliśmy jakiś kurs, tam iluś tygodniowo on był, jak kampanię na Google robi, robi kampanię na Google. No, poduczyła się i potrafi.
Ale stary, no nawet już to jest normalne, każdy inwestuje w pracownika, nie wiem, w momencie, w którym zatrudniasz kogoś na kuchnię do siebie, a masz dobrą, renomowaną restaurację, to on też się uczy fachu i kiedyś też może otworzy własną restaurację. No co z tego, na tym polega wolny rynek. Uważam, że jest to głupie myślenie.
Dalej jest to.
Myślenie z góry, o, nie daj Boże, taka osoba odejdzie. No i co?
Większość osób, która chodzi, mówi, o kobieta, tylko chcecie na pieniądze oszukać. Nie ma dosłownie pieniędzy i nic do zaoferowania tej kobiecie.
Dobra, jeszcze wracając do tematu pracowników. Słuchaj, jak gdybyś ty w tym momencie nagrywał filmy i twój montażysta zadeklarowałby, że będzie te filmy składał w przeciągu 24 godzin, na Finlandię musiałbyś czekać zawsze po 3 dni, bo jemu by się pracować nie chciało, to byś go zwolnił czy nie?
No, jakby się komuś nie chciało pracować, to nieważne, co by robił. Jak mu się nie chce pracować, to bym z nim nie pracował.
No właśnie. No właśnie. Więc to będzie wszystko kwestia chęci, wiesz, raz może komuś się zdarzyć, że nie może, są różne sytuacje. Ale no wszystko jest kwestią chęci. Jak ktoś, z kim współpracujesz, nie ma chęci, to też nie ma taryfy ulgowej w zasadzie, o Boże, będę cię głaskał po główce, nic się nie stało, bo faktem też jest, że to dużo osób powtarza, powracających firmy, że ciężko jest znaleźć kompetentnego pracownika, któremu się chce przede wszystkim.
A to nie, to jakby to tak, to jak nie ma chęci.
A też użerać się z kimś i prosić go, żeby, nie wiem, łaskawie talerze umył, no to wiesz.
Ja myślę, że mental jest bardzo... Ja myślę, że jest mental w tym kraju, bo z założenia ludzie chodzą do pracy, bo muszą. Szef się źle dla tych pracowników źle się zachowuje, patrzy, żeby ich jak najbardziej wydać. Ale dla ludzi jest to poniekąd normalne, bo tak wygląda dorosłe życie i normalna praca. Ja się na coś takiego nie godzę. Czemu nie może być miłej atmosfery i tak dalej w miejscu pracy? Czemu ludzie się nie mogą... Przecież stary, w mojej jakby tej, ja powinienem dążyć do tego, żeby u mnie w firmie było jak najfajniej, bo ludzie bardziej zmotywowani będą. Uśmiechnięty człowiek zawsze robi więcej niż taki nieuśmiechnięty.
A co by nie to akurat ja powiem tylko tyle, że tak szczerze Sergiusz to, no powie, nie, nie przepłacałem, będzie populizm walił, ale Sergiusz akurat pracowników przepłacał, on im płacił dużo więcej niż dostaliby w podobnych pracach gdzie indziej. Więc jakby pod tym kątem nie, nie, tylko no jakby faktycznie tak ma. Ja znam zarobki niektórych osób i serio to były wysokie stawki.
Bardziej patrzę pod tym względem, że jeśli ktoś wykonuje pracę, która mi da jakieś pieniądze, to czemu mam się nie podzielić? A to, że w innych firmach za to samo płacą mniej, to nie wiem, no ja nie mam problemu się podzielić z nikim.
Znaczy nie, to też to nie jest złe podejście, bo to nawet z egocentrycznego punktu widzenia motywuje pracownika, on staje się jeszcze bardziej wydajny i pod koniec dnia może się okaże, że te pieniądze będą jeszcze większe idąc takim podejściem biznesowym.